Dzień dobry, nazywam się Iwona Bejc, jestem dietetykiem. Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować przepis niebanalny, ponieważ chciałabym Was zachęcić do zrobienia szampana z czarnej porzeczki. To jest tak, że w ogóle zacznijmy od czarnej porzeczki. Czarna porzeczka to jest nasze dobro narodowe. Powinniśmy ją szanować i jeść. I wszyscy, którzy wydają kupę pieniędzy na to, żeby kupować jakieś goji, czyli owoce acai, czy jeszcze jakieś inne rzeczy z dalekich stron, najpierw powinni pomyśleć o czarnej porzeczce. Dlaczego? Dlatego, że nasza czarna porzeczka to jest po pierwsze bogactwo witaminy C. Ona ma jej niezwykle dużo. Po drugie, nasza czarna porzeczka posiada błonnik rozpuszczalny. Ten żel, który się w niej znajduje, jest idealną pożywką dla dobrych bakterii jelitowych. W związku z tym czyni nas zdrowszymi, dlatego że uszczelnia po prostu jelita. Czarna porzeczka ma bardzo dużo, słuchajcie, czegoś, co się nazywa antyoksydanty i co jest bardzo modne w tej chwili, czyli tego, co powoduje, że wyglądamy lepiej, jesteśmy młodsi, to zwalcza wolne rodniki, czyli przeciwdziała chorobom. I dlatego, kochani, jedzmy czarną porzeczkę, dlatego że czarna porzeczka to jest po prostu nasze zdrowie. Jedzmy, ona jest naprawdę zdrowa, dobra, potrzebna. Dobrze, co z niej dzisiaj zrobimy? Zrobimy z niej dzisiaj rzeczywiście coś, co można nazwać szampanem, dlatego że to się pieni. I tutaj taka uwaga, jak kupujecie czarną porzeczkę, bardzo proszę zwróćcie uwagę na jej jakość. Dlaczego? Dlatego, że padają deszcze. Jak pada deszcz, to zbierają porzeczkę mokrą. Jak ta porzeczka jest mokra, to bardzo często, zanim ona w ogóle dojedzie do sprzedaży, czyli do tego warzywniaka czy innego miejsca, gdzie ją kupujecie, typu targ na przykład, to ona może mieć pleśń. Pleśń nie jest dla nas zdrowa. Dla nas zdrowa jest czarna porzeczka bez pleśni. Co w związku z tym wybierajmy albo suchą, albo bardzo dokładnie oglądajmy. I jeśli jest mokra, to musimy ją zużyć natychmiast, bo inaczej ta pleśń tak czy inaczej się w niej stworzy, bo to jest żywe i to będzie po prostu działo się, tak? Więc w związku z tym proszę pamiętajcie, że jakość jest tutaj na pierwszym miejscu. Dobrze. Co robimy, jak już tą czarną porzeczkę mamy? No, kochani, ten przepis jest niezwykle prosty, jak większość przepisów, które Wam proponuję, ale efekt jest genialny, po prostu to jest tak pyszne, że musicie spróbować. Wrzucamy porzeczkę do naczynia. Po co? Po to, żeby ją zgnieść. Potrzebujemy trochę cukru.
Nawet dużą trochę. I teraz tak, jeśli chodzi o ilość cukru, szczerze, to jest umowne. Ile chcecie. Jeśli nie chcecie dodawać cukru, to nie dodawajcie. Jeśli chcecie, to dodajcie. Ja dodaję, dlatego że ja lubię słodkie napoje. I przyznaję, że z tego cukru to po pierwsze bierze się jednak trochę słodycz, dlatego że bakterie zainteresują się cukrem, który jest w cukrze, nie cukrem, który jest w owocach. A po drugie, to ten proces fermentacji nastąpi znacznie szybciej. Więc tak naprawdę, no, z mojego punktu widzenia bardzo się przyda. Druga rzecz, to musimy to czymś zmiażdżyć. Można spróbować to zmiażdżyć tłuczkiem do ziemniaków, ale szczerze, słabo mi to wychodzi. Nie jestem zadowolona z efektu. Co w związku z tym? Weźmy coś ciężkiego, typu na przykład szklanka i po prostu zmiażdżmy to w ten sposób. Dlaczego ja to miażdżę? Dlatego, że ja chcę zrobić napój, który będzie fermentował i który będzie pełny soku. Czyli mnie zależy na tym, żeby ten sok był na zewnątrz owocu, a nie w środku. I popatrzcie, to nie zajmuje dużo czasu, to nie jest w ogóle trudna praca. Po prostu zgniatamy i będzie. Następnym etapem jest przełożenie owoców do szklanego naczynia. I to jest bardzo ważne, dlatego że dzięki temu będziemy wiedzieli, na jakim etapie jest nasza fermentacja i będziemy wiedzieli, czy to już jest czas, żeby kończyć, czy to jest czas, żeby jeszcze poczekać. Przesypuję to wszystko. Może trochę o proporcjach, więc tak. Moim zdaniem idealna porcja na to, żeby zrobić taki napój, to jest kilogram czarnej porzeczki. Tą porzeczkę, tak jak widzieliście, ja ją tylko po prostu umyłam, zmiażdżyłam, zostawiłam te wszystkie gałązki i takie tam rzeczy. I tak jak widzicie, przekładam to wszystko do naczynia. To już puściło sok właśnie dzięki temu, że to zmiażdżone. Ok. I przechodzimy do następnego etapu. Zalewamy to wystudzoną wodą, która była wcześniej przygotowana. Ok. Zostawiamy miejsce na to, żeby mogły się tworzyć gazy, żeby to mogło ulatywać. I popatrzcie.
Czarna porzeczka opada na dno. Nie wiem, czy to widać, bo ja widzę, ale czy wy widzicie, to nie wiem. W każdym razie opada na dno. I jak ona opada na dno, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Przykrywamy to ściereczką i czekamy do takiego etapu, kiedy, jak widzicie tutaj, czarna porzeczka wypłynie. I teraz bardzo ważna sprawa. Czy wy chcecie, żeby wasz szampan z czarnej porzeczki był taki troszeczkę jednak z alkoholem, czy będziecie go pili z dziećmi i alkoholu w nim być nie może? To jest bardzo istotna kwestia, dlatego że tak, jeśli będziecie to pili z dziećmi, to momentalnie jak wypływa, wyjmujemy to i przechodzimy do następnego etapu. A jeśli mamy ochotę na taki trochę drink i żeby w tym trochę alkoholu jednak było, to dobrze byłoby jeszcze 2 dni to tak pomieszać, dać temu zbudować się temu alkoholowi. No, także tutaj trzeba się zastanowić, co kto potrzebuje i co komu jest potrzebne. W każdym razie, w momencie, kiedy to wypłynie, to już jest gotowe i to już można pić. No i co z tym robimy? No oczywiście musimy odcedzić. Musimy odcedzić, ale ja bym Wam proponowała jedną rzecz, o której musimy moim zdaniem pamiętać w tej sprawie. Tak jak mówiłam, ta nasza czarna porzeczka to jest dobro narodowe. To, że ja ją zmiażdżyłam, to jest jedno, ale ja jej nie zmiażdżyłam idealnie. Trochę w tych skórkach ciągle zostało. W związku z tym, moim zdaniem, najlepiej jest w ten sposób wyjąć po prostu cały owoc i to już pięknie musuje. I jeszcze go rozdrobnić po to, żeby można było wyciągnąć maksimum smaku z tych owoców, maksimum witamin, w ogóle tych wszystkich rzeczy, które są dla nas takie zdrowe. Także proponuję, żeby zrobić to w ten sposób. Dobra, ja nie będę tego robić przy kamerze tak długo, bo Was to znudzi, ale pokażę, o co mi chodzi. I teraz bierzemy mikser. Ok.
I kolejnym etapem będzie to po prostu przesączenie przez sitko. Potrzebujemy sitko metalowe. No może być plastikowe, to właściwie nie ma znaczenia. Przefiltrowujemy to wszystko i dajemy temu po prostu czas, żeby to spłynęło. To chwilę zajmie, ale możemy sobie też przyspieszyć całą tą operację po prostu przyciskając to czymś. No a szczęściarze, którzy mają wyciskarkę wolnoobrotową, mogą po prostu przepuścić te owoce przez wyciskarkę i będą mieli to dużo szybciej. Jak odciśniemy płyn z miąższu, no to wlewamy go oczywiście do szklanego naczynia. Resztę płynu należałoby po prostu wziąć i też odsączyć. I to jest ten moment, kiedy my powinniśmy spróbować, jak to smakuje. Dlatego, że nasze preferencje są różne. I teraz tak, to, że ja wrzuciłam cukier do tego, wcale nie oznacza, że to jest teraz słodkie. Dlatego, że tam pracowały bakterie fermentacyjne i one żywią się cukrem. W związku z tym ten cukier, który ja dodałam w procesie początkowym, że jak wrzucałam owoce do wody, to został zjedzony prawdopodobnie przez właśnie te bakterie i to może być w tej chwili zupełnie niesłodkie, więc trzeba spróbować, czy to jest słodkie, czy to nie jest słodkie. No nie bardzo. Nie bardzo. Więc trzeba to po prostu dosmaczyć tak, jak chcemy. I uwaga, nie dosmaczamy tego, czyli nie doprawiamy tego ksylitolem, nie doprawiamy miodem. Dlaczego? Dlatego, że to są produkty, które z założenia są bakteriobójcze. Z miodem nie jestem do końca pewna, jak to jest, dlatego że miód w ogóle ma działania takie antychorobowe, więc czy on jest bakteriobójczy, czy nie, to ja tego nie jestem do końca pewna. Ale na pewno nie sprzyja fermentacji. Mało tego, kochani, ponieważ miód jest naprawdę bardzo cennym takim pokarmem, więc nie wrzucajmy go byle gdzie, tylko właśnie korzystajmy z niego z umiarem, szanując go po prostu. Więc nie zmieniajmy smaku tego miodem i nie kombinujmy, tak? To po prostu takie jest moje zdanie na ten temat. Dobrze. Zamykamy i wstawiamy do lodówki. I następnego dnia to jest takie. Mówię, że wypiłam już trochę. To tak jest. Psyka w momencie, kiedy się to otwiera. I to się naprawdę pieni.
Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj się pojawiają po prostu bąbelki i to się po prostu pieni. W smaku jest po prostu przepyszne. Ile nam powinno zająć wyprodukowanie tego? Wszystko zależy od tego, jaka jest temperatura na zewnątrz, ile cukru dodaliśmy, jak ten proces po prostu przebiegał. To jest proces specjalny i to nie jest tak, że w jeden dzień będzie albo że będzie w 4 dni, bo tym razem zdarzyło mi się tak, że to zrobiło mi się w jeden dzień. Do tego poziomu, czyli to, co pokazywałam Wam, że odlewałam w tej chwili. Ale nie zawsze tak mam. Czasami jest tak, że potrzebuję 4 dni. Można przyspieszyć ten proces, używając bakterii specjalnych takich zakwasków do owoców. One są dostępne w sprzedaży. Jestem nie do końca przekonana do tego, dlatego że słuchajcie, jeśli robicie regularnie jakieś zakwasy w domu, to Wam się te zakwaski, czyli te bakterie, osadzają na pojemnikach, w których to robicie. Czyli tutaj. Tutaj się odkładają. To wygląda, jakby był taki jakiś osad, muł, coś takiego. Jak się zlewa płyn, to to zostaje. Okej, no dużo nagadałam się dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Serdecznie polecam ten przepis, bo jest naprawdę pyszny. Czy zrobicie wersję z alkoholem, czy bez, no to od Was zależy. Moim zdaniem ta bez alkoholu jest naprawdę pyszna, ale niektórzy lubią jakieś takie bardziej szalone przepisy i dlaczego nie, jeśli jesteśmy dorośli, to jak najbardziej to jest dla nas. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do widzenia.